Cześć Sławku.
No cześć Michał, hej.
Witaj. Cześć.
Kupę lat żeśmy się nie widzieli.
No troszkę się nie widzieliśmy, chyba z 2 tygodnie.
2 tygodnie, no.
Aha, taki dłuższy okres niewidzenia się.
No.
Chciałem Ci dzisiaj, wiesz, zaproponować, żebyśmy porozmawiali o takiej sytuacji, która dotyczy końca sprzedaży. Kiedy wystawiłeś klientowi polisę i pytanie, co dalej. I o tej sytuacji bym chciał z Tobą porozmawiać. Jak to u Ciebie wygląda?
Słuchaj, no standardowo, no wiesz, no podpisujemy, on tam składa podpis, wtedy przechodzę, wiesz, do brania poleceń, jak taka chemia jest gdzieś tam między mną a nie?
Aha.
Tak działam.
Coś jeszcze sobie przypominasz, co robisz zwykle?
No nie, no chyba to najważniejsze, no, staram się, wiesz, no nie zapominać o braniu tych poleceń.
Sławku, w takim razie zaproponuję Ci tak jak zwykle, żebyśmy tą sytuację odegrali, żebyśmy mieli materiał, nad którym sobie porozmawiamy, czyli ja będę teraz w tej sytuacji klientem, Ty będziesz agentem i proponuję Ci, żebyś zrobił ten koniec tak, jak to zwykle robisz, dobra?
Okej. Okej.
Mhm.
Dobra.
Jest ta sytuacja, jesteśmy po podpisaniu polisy.
Podpisałeś, dobrze. To tu powiedzmy, że tu jest ta polisa, okej, to tutaj, panie Michale, w tym miejscu proszę o podpis.
Dobra. Aha. Dobrze.
Mhm.
Proszę bardzo, panie Sławku.
Dziękuję, gratuluję decyzji. Panie Michale, jeszcze na koniec mam takie pytanie.
Dzięki.
Co panu się podobało w tej pracy mojej, którą gdzieś tutaj starałem się...
701.
Okej, zapisane. Bardzo dziękuję. Panie Michale, to co? To do zobaczenia w takim wypadku za rok. Widzimy się. Ja oczywiście się zaanonsuję trochę wcześniej, tak żeby pan miał szansę się też przygotować do tego spotkania. Tak? Super.
Tak.
Dziękuję jeszcze raz.
Dzięki. Do zobaczenia.
Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.
Dzięki.
Mhm. No tak kończę, nie? To tak kończę.
Mhm.
Staram się, wiesz, te polecenia brać, nie?
No właśnie widziałem, nie? Jestem, wiesz, pod ogromnym wrażeniem, że podjąłeś taką próbę i to sprawnie ją zrobiłeś. Wiesz co, ja mam do ciebie takie jeszcze pytanie, nie? Jak byś się czuł w sytuacji, gdyby właśnie do tego klienta było trzeba zadzwonić, bo na przykład pojawił się produkt, który uznałbyś, że no, pasuje do jego potrzeb.
Mhm.
I teraz, wiesz, nie minął jeszcze rok i masz do niego zadzwonić. Jak byś się czuł w takiej sytuacji?
No, poczekałbym po prostu, wiesz, do tego okresu, nie?
Aha.
Przynajmniej tak na tą chwilę myślę. Generalnie, no, nie wiem.
A jakby to było na przykład, że miesiąc minęło od spotkania?
No właśnie. Kurde, no. No faktycznie, no nie wiem.
To jak byś się czuł, gdybyś, wiesz, załóżmy taką sytuację, gdybym ja jako kierownik cię o to poprosił, żebyś do niego zadzwonił i dosprzedał coś.
No, no, tak.
Jak byś się czuł w takiej sytuacji?
Kurde, no tak myślę sobie teraz, że kurde, czułbym się, że tak trochę go nagabuję, jakoś namawiam, nie? Tak
Mhm.
chyba nie jakoś niekomfortowo, nie?
No i właśnie, Sławek, chciałem z tobą właśnie teraz pogadać o tym, jak się czuć komfortowo w sytuacji, kiedy trzeba do klienta zadzwonić.
No.
Wiesz co, pamiętasz, jakiś czas temu rozmawialiśmy o kontraktowaniu spotkania. Na początku spotkania kontraktowanie.
Tak. Wykorzystuję to, tak.
Mhm.
No.
To równie dobrze można kontraktować dalsze kroki, żeby klient nie był zaskakiwany, że na przykład do niego dzwonisz w trakcie roku polisowego.
Okej.
No i to może wyglądać po prostu tak, wiesz, że dzwonisz do klienta, znaczy dzwonisz, jesteś na spotkaniu u klienta i mówisz na przykład do niego: Panie Sławku, czy możemy się tak umówić, że gdyby się pojawił jakiś produkt, który uznam, że mógłby pana zaciekawić, bo dzisiaj rozmawiałem o pana oczekiwaniach i trochę wiem na ten temat, to zadzwoniłbym do pana po prostu i powiedział trochę na ten temat.
No.
Czy możemy się tak umówić? Tego typu teksty.
Super. Nie robiłem tego nigdy.
Aha. Wiesz co, bo ja bym może tak ci teraz zaproponował, Sławek, żebyś ty sobie takie przygotował teksty, ja to tak nazywam teksty, nie?
Mhm. Mhm.
Takie sposoby kontraktowania tego końca, z którymi się ty będziesz dobrze czuł.
Mhm.
Dobra, możemy tak?
Dobra. To ja tak zrobię to na tej bazie może tego kontraktowania, które tam na początku robiłem na rozmowie.
Tak, tak, oczywiście.
Mhm. Czyli tam. Mhm. Okej. No. Okej. Czyli tak, telefon, spotkanie, propozycja rozmowy. Na takie rzeczy mógłbym się z nim na końcu umawiać. O to?
Mhm.
O to, nie? O to mi chodziło.
Tak, tak, tak.
No, to myślę, że to by było tak.
To wiesz co, ja mam taką propozycję, żebyśmy to jeszcze w takich warunkach eksperymentalnych przećwiczyli. Zobaczysz, jak się z tym czujesz, kiedy wypowiadasz te słowa.
Aha. Dobra.
Czyli zróbmy tak jak poprzednio, nie?
Jak normalnie.
Jest rozmowa, koniec spotkania, podpisałem polisę.
Dobra. Dobra.
To co, zaczynamy.
Okej. To, ale już nie będę tych poleceń zbierał, dobra? <laughs> Tylko ta końcówka, nie?
Rób co chcesz.
No dobrze, dobrze. To Panie Michale, to dziękuję za te kontakty. To dziękuję za te kontakty. Panie Michale, jeszcze na koniec mam taką propozycję dla Pana, że chciałem się z Panem tak umówić, że w przypadku, jeżeli pojawiłyby się na przykład takie jakieś nowe możliwości związane z zabezpieczeniem na przykład Pana biznesu, interesów, to czy możemy się tak umówić, że po prostu bym zadzwonił, jakoś się na przykład umówił?
Mhm. Aha.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Jak się czułeś w tej sytuacji, kiedy kontraktowałeś na końcu spotkania?
Kurczę. No kurde, nie jest to wcale trudne. Myślę, że <laughs> nie robiłem tego, no ale to widzę, że to jest jakiś... Kurczę, no drzemie w tym potencjał. Tak myślę.
A widzisz na tą chwilę jakieś zagrożenia związane z takim kontraktowaniem?
No nie, no bo no rozmawialiśmy z tym klientem, rozmawiałem z tym klientem, powiedzmy rozmawiam z tym klientem przez powiedzmy godzinę czy pół godziny, nie? Już tam się trochę poznaliśmy i przed momentem podpisał polisę zastosowania.
Mhm. To Sławek, tak, bo jesteś przekonany, żeby to robić. Ja tak przynajmniej to odbieram.
Tak, zdecydowanie.
To wiesz co, mam taką propozycję. W najbliższym tygodniu spróbuj na spotkaniach z klientami w taki sposób właśnie kontraktować przyszłe kontakty z nimi. Czy możemy się tak umówić?
Jasne.
I spotkalibyśmy się w przyszłym tygodniu i byśmy o tym właśnie porozmawiali.
Mhm.
No bo być może się coś takiego pojawi, o czym warto by było porozmawiać, ewentualnie jeszcze przećwiczyć. Możemy się tak umówić?
Tak, tym bardziej teraz tak przyszło mi do głowy, że ja cały czas też poznaję trochę tą ofertę PZU, nie?
Aha.
I to, że ja dzisiaj zbadam potrzeby, to nie znaczy, że ja dzisiaj też wszystko jakby sprzedam, co mogę, nie? I być może...
Ciekawy wniosek.
Mm,
Bardzo ciekawy wniosek.
mm.
To co, Sławek? Jesteśmy umówieni w takim razie.
Tak jest.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Dzięki też, Michał. Fajne.
Kolejny raz takie owocne, mam wrażenie, spotkanie.
No super pomysł w ogóle, dzięki.
Do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia. Trzymaj się.
Dobra.